Bomba! Cicha rewolucja. Małgorzata Wassermann przeciwstawia się Brukseli i oskarża o dyskryminację wobec Polski. W obliczu narastającego napięcia w relacjach między Polską a Unią Europejską, na krajowej scenie politycznej rozbrzmiewa silny i nieustępliwy głos. Małgorzata Wassermann, posłanka Prawa i Sprawiedliwości, była przewodnicząca Komisji Śledczej do spraw afery Amber Gold, a także jedna z najbardziej szanowanych postaci młodego pokolenia polskich konserwatystów. Coraz ostrzej krytykuje sposób, w jaki Bruksela traktuje Polskę. Według niej stawką nie są tylko pieniądze czy polityka migracyjna. To kwestia samej suwerenności narodowej. Podczas mocnego wywiadu w programie Gość Radia Z Wassermann nie szczędziła słów. Oskarżyła Unię Europejską o blokowanie środków z Krajowego Planu Odbudowy, K P O. Funduszy, które jej zdaniem należą się Polsce, ale są systematycznie wstrzymywane z absurdalnych powodów. Posłanka twierdzi, że to nie tylko naruszenie traktatów europejskich, lecz także polityczny manewr mający na celu złamanie woli suwerennego rządu. Unia często blokuje te pieniądze z różnych idiotycznych pretekstów. To nie tylko niesprawiedliwe, to upokarzające. Jesteśmy pełnoprawnymi członkami U E, a nie państwem drugiej kategorii, stwierdziła Wassermann stanowczo. Najbardziej uderzające w jej wypowiedziach nie jest ich konfrontacyjny ton, ale klarowność, z jaką wyraża odczucia wielu Polaków. Dla nich postawa Brukseli nie jest przejawem partnerstwa, lecz dominacji. Wassermann nie jest przeciwniczką Unii Europejskiej. Wręcz przeciwnie, uznaje wagę wspólnoty i broni obecności Polski w jej strukturach, ale domaga się szacunku, równowagi i wzajemności, wartości, które jej zdaniem znikają z relacji między U E a Warszawą. Kolejny punkt zapalny to tak zwana przymusowa relokacja migrantów. Propozycja Komisji Europejskiej mająca na celu rozdzielenie uchodźców między państwa członkowskie, nawet wbrew woli narodowych rządów. Zdaniem Wassermann ten model jest nie tylko autorytarny, ale stanowi bezpośrednie zagrożenie dla bezpieczeństwa i spójności kulturowej Polski. Polacy nie potrzebują być straszeni propagandą. Widzą, co dzieje się w Szwecji, Belgii, Francji. Znają problemy społeczne, wzrost przestępczości, konflikty kulturowe i nie chcą tego u siebie. To jedno zdanie szybko stało się wiralem w konserwatywnych mediach i mediach społecznościowych. Dla wielu jako sygnał ostrzegawczy przed tym, co Wassermann nazywa nieudanym eksperymentem społecznym Unii Europejskiej. Posłanka przypomina również, że Polska wykazała jedną z największych aktów solidarności w nowoczesnej historii, przyjmując miliony uchodźców z Ukrainy, bez domagania się rekompensaty finansowej z U E, bez kampanii medialnych i bez dramatycznych apeli. Zrobiliśmy to, bo tak należało postąpić, podsumowała.
I pyta, skoro Polska potrafi działać z empatią i odpowiedzialnością, dlaczego Unia narzuca schematy, które nie zadziałały gdzie indziej i ignoruje realia poszczególnych krajów? Wassermann wskazuje również na głębszy strukturalny problem – brak przejrzystości i obiektywnych kryteriów w decyzjach płynących z Brukseli. Jej zdaniem mechanizmy oceny, karania i blokowania funduszy są niejasne, silnie upolitycznione i często wykorzystywane jako broń przeciwko konserwatywnym rządom. Gdy Bruksela jednocześnie staje się sędzią i katem, pomijając debatę demokratyczną, tracimy wszyscy, ostrzega posłanka. Nie mamy do czynienia ze wspólnotą równych, lecz z hierarchią, w której interesy silniejszych dominują nad praworządnością. Jej krytyka znajduje oddźwięk nie tylko wśród wyborców PiS, ale też w środowiskach prawniczych i akademickich, które kwestionują zakres władzy Komisji Europejskiej nad suwerennymi państwami. To początek debaty, która coraz częściej podważa równowagę między integracją a autonomią w ramach wspólnoty europejskiej. Zdaniem analityków politycznych zaostrzenie kursu U E wobec Polski może być próbą zdyscyplinowania rządów populistycznych lub narodowych. Ale skutek może być odwrotny. Krytyczna postawa takich liderów jak Wassermann podsyca dumę narodową i na nowo otwiera dyskusję o rzeczywistej roli Polski w Unii. To nie jest antyeuropeizm, jeśli domagamy się szacunku. Antyeuropejskie jest natomiast przekonanie, że istnieje tylko jedna droga, jedna wizja, jedna prawda i że trzeba karać tych, którzy myślą inaczej, powiedziała Wassermann podczas jednej z ostatnich sesji parlamentarnych. Za czystą bzdurę uznała oskarżenia, że Prawo i Sprawiedliwość prowadzi politykę antyunijną. Według niej to jedynie narracja budowana przez przeciwników politycznych, mająca na celu zdyskredytowanie konserwatywnych i patriotycznych głosów, które nie chcą wszystkiego przyjmować bezkrytycznie. Małgorzata Wassermann reprezentuje nurt polityczny, który nie chce wyprowadzać Polski z U E, ale też nie godzi się na Unię, która zachowuje się jak scentralizowany, głuchy i autorytarny rząd. Chce silnej Europy, ale złożonej z państw równie szanowanych i wolnych w decydowaniu o własnych losach. Zgodnie z zasadami, na których wspólnota została zbudowana. Pytanie brzmi, jak daleko Bruksela jest gotowa się posunąć, by utrzymać kontrolę? I jak długo Polska będzie w stanie się opierać? W tej cichej bitwie, prowadzonej nie czołgami, ale polityką, rozporządzeniami i budżetami, postać Wassermann wyrasta na symbol nowego pokolenia europejskich liderów, którzy domagają się suwerenności, sprawiedliwości i przejrzystości.
I być może, jak uczy historia, największe rewolucje zaczynają się właśnie tak. Od jednego odważnego głosu, który kwestionuje system i domaga się tylko jednego – szacunku. To, co obserwujemy w przypadku Małgorzaty Wassermann, nie jest przypadkiem odosobnionym, lecz częścią coraz bardziej widocznej tendencji w krajach Europy Środkowo-Wschodniej. Ruchu, który nie dąży do zerwania z Unią Europejską, ale do zdefiniowania na nowo warunków tej relacji. Podobnie jak Viktor Orban na Węgrzech, czy nawet liderzy konserwatywni na Słowacji i w Rumunii, Wassermann reprezentuje pokolenie, które dorastało z obietnicą, że wejście do Unii Europejskiej przyniesie dobrobyt, wzajemny szacunek i partnerstwo równych sobie. Ale to, co widzi dziś, według jej własnych słów, jest zupełnie inne. Obiecywali współpracę, a dostajemy nakazy. Obiecywali solidarność, a mamy sankcje i blokady. To nie jest ta Europa, o której marzyliśmy, powiedziała w wywiadzie z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To, na co wskazuje Wassermann, a czego wielu na zachodzie Europy unika, to niewygodna prawda. Unia Europejska coraz częściej zachowuje się jak superpaństwo, z mniejszą gotowością do dialogu i większym apetytem na scentralizowaną kontrolę. Jedną z najbardziej stanowczych krytyk, jakie Wassermann kieruje wobec U E, jest stosowanie podwójnych standardów wobec krajów Europy Wschodniej. Podczas gdy pewne nadużycia czy nieefektywności są tolerowane w Niemczech czy Francji, każda odmienność ze strony Polski czy Węgier spotyka się z przykładową surowością. Zadaje fundamentalne pytanie. Dlaczego kraje, które nadal budują swoje instytucje demokratyczne, są traktowane z nieufnością, mimo że są w Unii od dekad? Ta krytyka szczególnie mocno wybrzmiewa w kontekście blokowania środków z K P O. Wassermann i inni polscy parlamentarzyści wskazują, że mimo przeprowadzonych reform i przesłanych dokumentów, środki wciąż są wstrzymywane. Unia działa tak, jakby karała niesforne dziecko. Ale my nie jesteśmy poddanymi, jesteśmy partnerami. To upokorzenie musi się skończyć. W centrum napięcia między Brukselą a konserwatywnymi rządami leży spór o wiele większy niż pieniądze czy migracja. To wojna kulturowa, w której tradycyjne wartości, takie jak rodzina, religia, patriotyzm i suwerenność narodowa, zderzają się z liberalno-progresywną agendą promowaną przez europejskie instytucje. Małgorzata Wassermann z solidnym wykształceniem prawniczym i silnym zakorzenieniem w wartościach katolickich nie ukrywa, że opowiada się za modelem społeczeństwa opartym na klasycznych wartościach, co często wchodzi w kolizję z ideologicznymi normami narzucanymi przez Komisję Europejską.
Jej zdaniem narzucanie pewnych wzorców zachowań czy ideologii nie ma mandatu demokratycznego, ponieważ są one tworzone przez technokratów, a nie przez bezpośrednio wybierane parlamenty narodowe. To nie jest rola Unii, by mówić nam, jak mamy wychowywać nasze dzieci, jak mają wyglądać nasze szkoły czy nasze kościoły. Ta ingerencja jest nie do przyjęcia. Mimo prób ze strony postępowych mediów, by zaszufladkować ją jako ultrakonserwatywną, Wassermann zdobywa coraz silniejsze poparcie wśród polskiego elektoratu. I nie bez powodu. Mówi to, co myśli wielu, ale boją się to powiedzieć głośno. Jej język jest bezpośredni, stanowczy, ale pozbawiony histerii. To czyni ją głosem równowagi między radykalizmem a uległością. Nie nawołuje do wyjścia Polski z Unii, i to kluczowe, ale domaga się nowej postawy, krytycznej, dojrzałej i opartej na wzajemnym szacunku. Strategia ta przynosi efekty. W ostatnich sondażach Wassermann znajduje się wśród najbardziej zaufanych posłanek PiS. Jej nazwisko coraz częściej pojawia się jako potencjalna kandydatka na marszałka Sejmu, a nawet prezydenta R P w przyszłych wyborach. Pytanie, które dziś zadają sobie zarówno Bruksela, jak i Warszawa, brzmi: jaka będzie rola Polski w Unii Europejskiej w nadchodzących latach? Jeśli podejście Małgorzaty Wassermann stanie się dominujące, a wszystko wskazuje na to, że tak właśnie się dzieje, Polska może odegrać kluczową rolę w przebudowie Unii, tworząc nieformalny sojusz krajów dążących do większej autonomii, mniejszej biurokracji i większego szacunku dla tożsamości narodowej. Bruksela z kolei stanie przed wyborem, czy nadal wywierać presję, stosując sankcje i polityczny szantaż, czy może otworzyć się na nową wizję Europy, bardziej elastyczną, różnorodną i wierną swoim demokratycznym korzeniom. Małgorzata Wassermann to tylko jeden element tej układanki, ale element kluczowy. Jej odwaga w stawianiu czoła systemowi, jasność w obronie suwerenności narodowej i głęboka więź z odczuciami społeczeństwa czynią z niej jedną z najbardziej wpływowych postaci obecnej sceny politycznej w Europie. Nie mówi tylko w swoim imieniu, ani w imieniu swojej partii. Przemawia w imieniu narodu, który współtworzył Unię, który pomagał, który przyjmował uchodźców, który rozwijał się i współpracował i który teraz domaga się szacunku. Spór między Warszawą a Brukselą daleki jest od zakończenia. Ale jedno jest pewne. Z takimi postaciami jak Wassermann na czele, Polska nie ugnie się łatwo. I z drugiej strony, jeśli Małgorzata Wassermann zapaliła czerwone światło swoimi konkretnymi zarzutami wobec Unii Europejskiej, to prezydent Andrzej Duda jawi się jako strategiczny sojusznik tej narracji, rozszerzając ten głos na poziom instytucjonalny i suwerennościowy. Duda. Wspólnota wyobrażona, która niewiele nam dała. W publicznych wypowiedziach prezydent Andrzej Duda określił Unię Europejską jako wyobrażoną wspólnotę, z której Polska niewiele skorzystała.
Jego zdaniem obecna konfiguracja integracji europejskiej ogranicza wolność i nakłada nadmierną biurokrację, zamiast przynosić realny postęp krajowi. Nawiązując do argumentów Małgorzaty Wassermann, Duda również potępił decyzję Komisji Europejskiej o zamrożeniu miliardów euro z Krajowego Planu Odbudowy, K P O. Uznał to za polityczną próbę wywarcia presji na poprzedni konserwatywny rząd. Według prezydenta była to kara wymierzona przeciwko suwerennemu państwu członkowskiemu. Duda wyraził również zaniepokojenie możliwą ingerencją Unii w wybory narodowe, wskazując na niedawny przypadek w Rumunii, gdzie wynik wyborów został unieważniony po niespodziewanym zwycięstwie kandydata narodowego. Zadał pytanie, czy dziś wybory można wygrać tylko wtedy, gdy zostaną zatwierdzone przez Brukselę, sugerując istnienie politycznej gry mającej wpływ na suwerenność Polski. Prezydent podkreślił, że jeśli proces wyborczy jest manipulowany, to obywatele mają nie tylko prawo, ale i obowiązek wyjść na ulicę i bronić swoich głosów. Zaznaczył, że wolność słowa i prawo do zgromadzeń są konstytucyjnie gwarantowane wobec wszelkich zewnętrznych zagrożeń. Chociaż ideowo bliski PiSowi, Duda unika skrajnych retoryk. Jego ton opiera się na obronie konstytucyjnej demokracji, suwerenności narodowej i równości między państwami członkowskimi. Na forach międzynarodowych, takich jak Forum Ekonomiczne w Krynicy, wielokrotnie powtarzał, że Unia Europejska powinna pozostać unią suwerennych narodów, a nie przekształcać się w scentralizowane superpaństwo. Wassermann konfrontuje obecny model U E, wskazując na blokowanie środków, przymusowe relokacje migracyjne i brak przejrzystości instytucjonalnej. Duda poszerza zakres krytyki, wskazując na instytucjonalne ingerencje, polityczne blokady finansowe i zagrożenia dla integralności demokratycznej. Oboje podkreślają, że Polska nie chce opuszczać U E, ale domaga się równego traktowania i szacunku wobec państwa suwerennego. Retoryka, która znajduje poparcie także w innych krajach Europy Środkowo-Wschodniej. Napięcie rośnie w miarę zbliżających się wyborów prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Niedawne zwycięstwo Karola Nawrockiego, polityka związanego z PiS, sygnalizuje, że krytyczno-asertywna linia wobec Brukseli może pozostać dominująca. Dla Dudy i Wassermann oznacza to szansę na ugruntowanie narracji o silnej, szanowanej i autonomicznej Polsce w ramach Unii. Zbieżność poglądów Wassermann i Dudy odzwierciedla nową linię frontu w polskiej polityce. Ugruntowaną, wyważoną i instytucjonalną krytykę, która podważa logikę centralizacji w U E. Nie chodzi o zerwanie, lecz o przedefiniowanie Unię jako prawdziwą wspólnotę równych, która szanuje suwerenność narodów oraz różnice kulturowe i polityczne.
To stanowisko dobrze oddaje przejście od samej asertywności politycznej do spójnej strategii państwowej, mającej realny wpływ na proces integracji europejskiej. Tu nie chodzi o bunt, ale o odzyskanie polskiego głosu w Europie. Istnieje pewna prawda, której wielu europejskich liderów nie chce wypowiadać na głos. Unia Europejska w obecnym kształcie stała się areną konfrontacji dwóch bloków. Z jednej strony kraje Europy Zachodniej, takie jak Niemcy, Francja czy Belgia, opowiadające się za większą centralizacją władzy w Brukseli, także w tak wrażliwych kwestiach jak migracja, wymiar sprawiedliwości czy edukacja. Z drugiej państwa Europy Wschodniej, politycznie reprezentowane przez takich liderów jak Andrzej Duda, Małgorzata Wassermann, Viktor Orban czy Robert Fico, które bronią modelu Europy Narodów, suwerennej, pluralistycznej i zdecentralizowanej. Polska, niegdyś traktowana jako młodsza siostra w Unii, dziś z odwagą stara się odegrać rolę lidera przeciwwagi. Wystąpienia Dudy i Wassermann wyraźnie to potwierdzają. W serii przemówień za granicą, w tym także w Parlamencie Europejskim, Andrzej Duda ostrzegał, że Unia oddala się od swoich wartości założycielskich, współpracy, solidarności i równości między narodami. Unia powstała, by zapobiec tworzeniu się nowych imperiów. Niestety, dziś sama zaczyna się jak imperium zachowywać. Duda, Bruksela, dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Duda argumentuje, że Unia Europejska, narzucając progresywne agendy społeczne i restrykcyjne reguły gospodarcze, osłabia zdolność państw do decydowania o najważniejszych dla obywateli kwestiach. Jego zdaniem takie sprawy jak migracja, kontrola granic, edukacja, zasoby naturalne czy tożsamość kulturowa powinny być rozstrzygane lokalnie, a nie przez technokratów w Brukseli. Bez bezpośrednich oskarżeń zarówno Duda, jak i Wassermann wielokrotnie sugerowali, że Niemcy są największym beneficjentem obecnego układu w U E. Niemiecka gospodarka dyktuje warunki handlowe, niemiecka dyplomacja wpływa na Komisję Europejską, a z czasem Berlin stał się nieformalnym centrum decyzyjnym wspólnoty. Kto naprawdę rządzi komisją? Kto podejmuje decyzje zza kulis? Narody Europy czy garstka gabinetów w Berlinie i Paryżu? Wassermann, debata w Sejmie, kwiecień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tego rodzaju krytyka rezonuje nie tylko wśród elektoratu konserwatywnego, ale również w części środowisk liberalnych, które zaczynają dostrzegać zagrożenia płynące z dominacji dwóch, trzech państw nad resztą. W kuluarach trwają zaawansowane rozmowy między liderami takich krajów jak Polska, Węgry, Słowacja, Włochy, pod rządami Giorgii Meloni, a nawet Szwecja. Celem jest utworzenie Europejskiego Frontu na rzecz obrony suwerenności narodowej.
Ten front nie zamierza zrywać z Unią Europejską, lecz chce zmienić jej wewnętrzne struktury i zatrzymać marsz ku superpaństwu. Propozycje? Reforma Traktatu z Lizbony, ograniczenie uprawnień Komisji Europejskiej, przywrócenie większych kompetencji parlamentom narodowym oraz ustanowienie nowego kodeksu równowagi kulturowej, który uniemożliwi narzucanie odgórnych rozwiązań w tak wrażliwych sprawach jak tożsamość płciowa, migracja, regulacje medialne czy programy nauczania. A kto jest typowany jako jedna z liderek tego nowego europejskiego frontu? Małgorzata Wassermann. Wybory prezydenckie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będą punktem zwrotnym dla przyszłości Polski w Unii Europejskiej. Andrzej Duda, który nie może ubiegać się o kolejną kadencję, zostawi po sobie dziedzictwo naznaczone ostrymi sporami z Brukselą, konsekwentną obroną Konstytucji R P i stanowczą dyplomacją na wschodniej flance Europy. Nazwisko Wassermann coraz częściej pojawia się jako potencjalna kandydatka na jego następczynię, a jej ewentualne zwycięstwo oznaczałoby kontynuację umiarkowanej linii narodowej, silnie opornej wobec presji płynącej z instytucji unijnych. Przyszłość Europy rozstrzygnie się przy urnach, a Polska po raz kolejny będzie epicentrum tej transformacji. Gazeta Polska, maj dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Podczas gdy media centrolewicowe w Europie próbują przedstawiać Wassermann i Dudę jako populistów, wielu międzynarodowych analityków postrzega ich jako nowy model nowoczesnego przywództwa konserwatywnego. Krytycznego, lecz instytucjonalnego. Patriotycznego, lecz otwartego na świat. Religijnego, lecz bez fanatyzmu. W Stanach Zjednoczonych think tanki takie jak Heritage Foundation i C PAC zaprosiły ich oboje na fora dotyczące suwerenności narodowej i wolności religijnej. W Watykanie emisariusze chwalili determinację Dudy w obronie chrześcijańskich tradycji przed sekularyzmem promowanym przez U E. Era uległości dobiegła końca. Dzięki głosom takim jak Andrzej Duda i Małgorzata Wassermann, Polska wysyła do Europy jasny sygnał. Nie będzie statystą we własnej historii. Te krytyki nie są ani bezpodstawne, ani skrajne. Są przede wszystkim wezwaniem do równowagi, ostrzeżeniem, że europejski projekt będzie miał legitymizację tylko wtedy, gdy uszanuje autonomię każdego narodu, każdego społeczeństwa, każdej kultury. Stary kontynent stoi dziś przed historycznym wyborem. Umacniać centralizację, ryzykując rozłam, czy reformować się, odpowiadając na głosy, które domagają się wolności i prawdziwej równości. Polska już wybrała swoją drogę i nie zamierza się cofać.